Cześć moi drodzy! Z tej strony Hanna Kowalczyk, witam Was na moim kanale o interpretacji snów. Dziś zagłębimy się w tajemniczy świat snów i spróbujemy odkryć, co kryje się za ich symboliką i znaczeniem. Jeśli fascynuje Was, co oznaczają Wasze sny i jak wpływają na naszą codzienność, zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Dzięki temu nie przegapicie żadnego odcinka pełnego ciekawych interpretacji i porad. A teraz przejdźmy do tematu dzisiejszego snu.
W tym artykule opowiemy o tym, co śnić o zdradzie męża lub chłopaka z innym mężczyzną. Wyjaśnimy, co to znaczy, że dziewczyna oszukuje we śnie z ulubionym chłopakiem z byłym chłopakiem. Zrozummy, co mężczyzna marzył o zdradzie swojej ulubionej kobiety lub żony. Pamiętaj, czy zdarzyło ci się zobaczyć własną zdradę, czy dowiedzieć się o czyjejś przyjaciela, dziewczyny. Być może była to tylko nieudana próba. Być może doświadczyłeś podejrzeń lub usłyszałeś przyznanie się do zdrady. Rozważmy wersje różnych marzycieli, Millera, Wanga i innych. I zacznijmy od krótkiej interpretacji. Krótka interpretacja snu. U większości marzycieli zdrada wiąże się z nagłymi zmianami. Dążąc do lepszego życia, śpiący znajdzie odwagę, by wyjść ze strefy komfortu i porzucić stare przekonania. Siedmiomilowymi krokami skieruje się ku nowym perspektywom. Sen zapowiada również wystąpienie niezwykłej sytuacji, która sprawi, że śpiący oderwie się od rutynowych spraw i urozmaici codzienne życie. Na przykład może to być przybycie gości, zaproszenie na wakacje i tak dalej. Zdrada we śnie czasami obiecuje odpoczynek i zrelaksowany stan w rzeczywistości. Może pojawić się nagły, nieplanowany powód, aby oderwać się od pracy lub obowiązków domowych. Będzie to dobra okazja do odpoczynku duszy i ciała, uzyskania żywych wrażeń. Co to jest sen o zdradzie dla kobiety lub dziewczyny? Dla płci pięknej sen o zdradzie jest szczególnie znaczący. Powinien być interpretowany na podstawie wieku i stanu cywilnego. Młody być może młoda osoba doświadczy sympatii do dwóch przedstawicieli płci przeciwnej jednocześnie. Sytuację skomplikuje fakt, że te uczucia po obu stronach zostaną odwzajemnione. Ale w końcu dziewczyna będzie mogła dokonać właściwego wyboru. Dojrzały zdrada we śnie może symbolizować żal śpiącego z powodu tego, co nie zostało zrobione lub przeżyte w przeszłości. Ale wiek nie jest przeszkodą ani dla uczuć, ani dla osiągnięć. Zwłaszcza, że wkrótce nadarzy się świetna okazja do nadrobienia straconego czasu. Małżeństwo. Wizja niewierności czasami zapowiada pewne urozmaicenie w monotonnym życiu rodzinnym. Być może małżonek szykuje dla śniącego jakąś romantyczną niespodziankę, prezent, kolację w restauracji lub wakacje. Możliwe też, że chodzi o zamieszanie związane z remontem lub przeprowadzką.
Niezamężna zdrada wskazuje na gotowość śniącego do zdecydowanych działań. Ponieważ obiekt jej uczuć jest dość nieśmiały, przejmie inicjatywę w swoje ręce w celu znalezienia osobistego szczęścia. W ciąży sen podpowiada przyszłej mamie, że w jej stanie kobiety mają tendencję do wyolbrzymiania znaczenia wydarzeń i wyciągania błędnych wniosków. Marzycielka powinna o tym pamiętać na wypadek, gdyby nagle zaczęła podejrzewać zdradę współmałżonka lub za coś obraziła się na bliskich. Zdrada śni się mężczyźnie lub facetowi. Jeśli przedstawiciel silniejszej płci widział siebie w roli oszusta, możliwe są różne interpretacje. Konieczne jest wybranie odpowiedniej na podstawie wieku i stanu cywilnego. Młody prawdopodobnie facet ma marzenia i pewne przemyślenia na temat swojej przyszłości. Ulegając jednak wpływom rodziców lub ogólnym trendom, wybierze zupełnie inną, bardziej pragmatyczną opcję. Czas pokaże, że była to słuszna decyzja. Dojrzały, jeśli śniący jest samotny, wizja zdrady może obiecać mu początek romantycznego związku. I to z kobietą, z którą miał już do czynienia w przeszłości. Wtedy się nie udało, ale teraz, po zdobyciu bezcennego doświadczenia życiowego, kochankowie mają wszelkie szanse na szczęście. Małżeństwo być może ostatnio marzyciel jest zbyt entuzjastycznie nastawiony do pracy lub spotkań towarzyskich z przyjaciółmi, przez co zaczął zaniedbywać swoją rodzinę. Być może sam mężczyzna już zdał sobie sprawę, że postępuje niesprawiedliwie i zrobi wszystko, co możliwe, aby przywrócić domowi dawną harmonię. Pojedynczy sen sugeruje, że mężczyzna jest dojrzały, aby pożegnać się z życiem kawalerskim i stać się wzorowym człowiekiem rodzinnym. A w najbliższej przyszłości wszechświat będzie temu sprzyjał. Nadchodzi dobry okres na nowe romantyczne znajomości i rozpoczęcie obiecującego związku. Interpretacja snu Miller. Wizja zapowiada bezprecedensowy przypływ entuzjazmu, siły i energii. Śpiący będzie w stanie poradzić sobie z trudnym zadaniem, które postawi innych w ślepym zaułku. Sam człowiek będzie zaskoczony tym, jak wielkie zasoby, fizyczne lub psychiczne, posiada. Być może oszukiwanie we śnie mówi o dyskusji na jakiś delikatny temat. Może pojawić się spór, który ma wszelkie szanse przerodzić się w konflikt. Ale wrodzone cechy dyplomatyczne pomogą śniącemu wygładzić ostre krawędzie i ugasić napięcie. W ten sposób spór zakończy się przyjazną nutą. Sen o zdradzie wskazuje na możliwość odwiedzenia jakiegoś niezbadanego miejsca. Najprawdopodobniej chodzi o nowe odkrycie we własnym mieście, piękny, odległy park lub niezwykła restauracja. Ale nie wyklucza się również możliwości podróżowania po kraju lub nawet za granicą. Znaczenie snu według Dreambooka Wanga. Poprzez sen o oszustwie podświadomość może wzywać do zdrowego konserwatyzmu i rozsądnego zachowania. W tej chwili najważniejsze jest zachowanie tego, co masz, a nie pomnażanie. I ta idea dotyczy wszystkich sfer życia, finansów, miłości, przyjaźni itd.
Zdrada wskazuje również, że nadchodzące dni będą bogate pod względem komunikacji ze znajomymi i nieznajomymi. Będzie to dobra okazja, aby dowiedzieć się czegoś ciekawego i zdobyć doświadczenie życiowe. Jako wariant, sen o niewierności wskazuje na fakt, że ostatnio śpiący popełniał sprzeczne i nielogiczne działania. Być może warto zrobić sobie przerwę na chwilę, aby dokładnie przemyśleć obecną sytuację i dostosować plany na przyszłość. Freudowska wersja snu. Jeśli ktoś śni o własnej zdradzie, oznacza to, że podświadomie podejrzewa swoją drugą połowę o niewierność. Lepiej jednak wyrzucić z głowy bezpodstawne domysły, aby nie psuć sobie nerwów i nie naruszać harmonii relacji. Sen o niewierności wskazuje na fakt, że śniący może doświadczyć silnego współczucia dla osoby, która jest już z kimś w związku. Ale głosy sumienia i rozsądku pomogą mu zachowywać się rozważnie i nie popełniać pochopnych czynów. Interpretacja islamskiej Księgi Snów. Zdrada we śnie wskazuje, że w rzeczywistości śpiący nabierze odwagi, by nie robić tego, czego nie chce. Najprawdopodobniej odmówi komuś wykonania natrętnej prośby, sprzecznej z jego interesami lub zasadami. Sen o zdradzie zapowiada niektóre życiowe metamorfozy. Na przykład osoba, która wcześniej wydawała się śniącemu nieprzyjemna, nagle okaże się całkiem sympatyczna. Albo sprawa, która wydawała się głupia i mało obiecująca, teraz stanie się atrakcyjna. Ale możliwy jest również odwrotny wariant transformacji. Możliwe, że śpiący jest poważnie zainteresowany czymś nowym. Będzie miał nietypowe hobby, któremu poświęci cały swój wolny czas. Być może z czasem hobby zacznie przynosić dochody lub nawet stanie się głównym polem działalności. Krótkie interpretacje innych marzycieli. W innych popularnych źródłach można znaleźć takie wersje. Longo o otrzymanie pomocy w drodze do celu, Nostradamus, spełnienie cenionego życzenia, Love, życie w atmosferze lenistwa i luksusu, Swetkow, zwycięstwo na froncie miłosnym, Jung, wzrost kapitału lub wzrost własności, Has, produktywna praca. Interpretacja snów według dnia tygodnia. W zależności od dnia tygodnia, w którym widziałeś oszustwo, mogą istnieć takie warianty wartości: poniedziałek do wtorku pragnienie duchowego wzrostu, od wtorku do środy znajomość z interesującą osobą, od środy do czwartku przezwyciężenie niezdecydowania, od czwartku do piątku i szczęśliwy zbieg okoliczności, od piątku do soboty uwolnienie od złudzeń, z soboty na niedzielę potrzeba komunikacji, z niedzieli na poniedziałek triumf sprawiedliwości. O czym marzysz, zdradzając męża z innym mężczyzną? Sen może wskazywać, że śniący jest zbyt skupiony na utrzymaniu doskonałej reputacji. Kiedy zacznie żyć dla siebie, a nie dla opinii publicznej, prawdopodobnie poczuje się znacznie szczęśliwsza. Oszukiwanie własnego męża może śnić się bizneswoman jako symbol tego, że jest zbyt entuzjastycznie nastawiona do swojej kariery. Zanurzona w pracy, poświęciła zbyt mało czasu rodzinie i nadszedł czas, aby naprawić to niedopatrzenie.
Co to znaczy zdradzać faceta? Być może sen wskazuje na stanowczość i niezależność osobowości śniącego. Jest w stanie dochodzić swoich praw i punktu widzenia w każdej sferze życia, więc inni traktują ją z wielkim szacunkiem. Również sen o zdradzie ulubionego faceta może zwiastować znajomość z interesującą osobą płci przeciwnej. Nie będzie ona miała charakteru romantycznego, a raczej zawodowy lub twórczy. Od nowego znajomego marzyciel otrzyma wiele przydatnych informacji. Zdradzić mężczyznę z byłym. Ten wątek odzwierciedla fakt, że śniący jest nadmiernie skoncentrowany na przeszłości, co stanowi poważną przeszkodę w osiągnięciu tego, czego chce. Nadszedł czas, aby przełączyć się na teraźniejszość i zacząć planować szczęśliwą przyszłość. Możliwe, że po śnie o zdradzie z byłym faktycznie go spotkasz. Stanie się to przez czysty przypadek. Spotkanie najprawdopodobniej będzie przelotne i nie wpłynie na twój nastrój i życie w ogóle. Co to jest sen o zdradzie z nieznajomym? Ten sen odzwierciedla pragnienie śniącego, aby zrobić coś dobrego dla konkretnej osoby lub ogólnie dla świata. Być może w niedalekiej przyszłości udzieli komuś nieodpłatnej pomocy lub weźmie udział w jakimś charytatywnym projekcie. Oszukiwanie ukochanej osoby z nieznajomym wiąże się również z obawami o opinię publiczną. Sleeper ma idealną reputację i bardzo boi się ją zepsuć. Dlatego skrupulatnie wybiera znajomych i dokładnie rozważa każde działanie. Jeśli śniło ci się, że mąż został przyłapany na zdradzie, śniąca podejmie decyzję, która na początku zostanie podjęta przez jej małżonka w bagnecie. Być może będzie to związane z jakimś nowym hobby, zmianą pracy, wycieczką itd. Ale w końcu będzie w stanie przekonać męża do swoich racji i bronić swojego prawa do samodzielnych decyzji. If a woman dreamed that she cheated on her beloved spouse, but in reality she is not married, it means that she has a secret admirer. He is still hesitant to confess his feelings, but very much suffering because of the fact that the dreamer does not notice him, and also jealous when other men give her signs of attention. Cheat on his wife in a dream. Despite the negative coloring of the dream, it should be interpreted in the opposite way. In the dreamer's family reigns peace and absolute harmony. And no external circumstances or problems are not able to break this balance. Treason to his own wife can dream about the resumption of some old business. Perhaps earlier the sleeper began to work on something, but abandoned because of futility. Now this topic will again become relevant. And old developments will be a good help to achieve outstanding results. What does it mean to cheat on a favorite woman? Such a dream often hints at a suffering because of career or creative unrealization. But soon a person will be rewarded for his patience.
He will have the opportunity to demonstrate his abilities and receive a worthy reward. Zdradzanie dziewczyny na jej oczach to ryzykowny biznes lub inwestycja finansowa. Może to być również ekstremalna rozrywka, taka jak skoki spadochronowe lub nurkowanie w głębinach morskich. Co oznacza sen o próbie zdrady? Sen ten oznacza, że śpiący dokona jakiegoś niezwykłego czynu, którego się po sobie nie spodziewał. Możliwe, że wykaże się bohaterstwem w ekstremalnej sytuacji. Możliwe jest również, że zastąpi niegrzeczną i arogancką osobę. Próba oszukania ukochanej osoby marzy o małym zwycięstwie nad samym sobą. Na przykład śniący pozbędzie się złego nawyku. Albo, pokonawszy lenistwo, zmusi się do wcześniejszego budzenia się rano lub wykonywania ćwiczeń. Jeśli śniłeś o przyznaniu się do zdrady, oznacza to pewne zwycięstwo w walce konkurencyjnej. Być może rywale przewyższają cię pod względem ilości zasobów materialnych i możliwości. Ale twoja siła w uczciwości i krystalicznej uczciwości. To właśnie te cechy doprowadzą cię do zwycięstwa. Przyznać się dziewczynie, facetowi do zdrady, nagła zmiana planów. Jakaś informacja lub wydarzenie zmusi śpiącego do porzucenia pomysłów lub priorytetów, których trzymał się do niedawna. Teraz będzie miał zupełnie nowe cele i aspiracje. Podejrzenie zdrady. Być może na jawie w coś wątpisz, w poprawność podejmowanych decyzji, w szczerość niektórych osób. Potrzebujesz mądrego spojrzenia z zewnątrz, które pomoże wyjaśnić sytuację. Podejrzenie niewierności może śnić o gorącej dyskusji na temat bieżących spraw wśród rodziny, przyjaciół lub współpracowników. Najprawdopodobniej nie będzie ona dotyczyć żadnych rzeczywistych problemów. Prawdopodobnie będzie to rozmowa na abstrakcyjny, polityczny lub kulturowy temat. Dowiedzieć się o niewierności we śnie. Sen ostrzega przed możliwością otrzymania złej rady, niezamierzonej lub zamierzonej. W najbliższej przyszłości powinieneś szczególnie uważać na to, co mówią ludzie wokół ciebie. Powinieneś dokładnie sprawdzić wszelkie informacje i nie traktować ich jako wskazówek do działania. Aby dowiedzieć się o oszustwie, przypadkowo dowiedz się o prawdziwym stosunku do ciebie osób wokół ciebie. Być może niektóre momenty pobudzą cię do bardziej aktywnego samodoskonalenia. Możliwe, że te informacje będą powodem do dostosowania relacji z niektórymi osobami. Sen o rozstaniu po niewierności. Oznacza to, że przestrzeń energetyczna śniącego jest zbyt zagracona i jest to główna przyczyna niepowodzeń. Nadszedł więc czas, aby pozbyć się niepotrzebnych rzeczy i wyrzucić z głowy ponure myśli. Powinieneś także zminimalizować lub wyeliminować komunikację z nieprzyjemnymi ludźmi. Rozstanie po niewierności marzy o osiągnięciu porozumienia w kontrowersyjnej kwestii.
W konflikcie rodzinnym, przyjacielskim lub zawodowym w końcu uda się znaleźć kompromis i problem nie będzie już podnoszony. Co oznacza sen o cudzej zdradzie? Wizja ta oznacza, że śniący będzie musiał naprawić czyjeś błędy. Najprawdopodobniej w pracy będzie powtarzał niektóre sprawy za niedoświadczonych lub pozbawionych skrupułów kolegów. Tak, to niepotrzebne obciążenie, ale pomyślny wynik przyczyni się do awansu zawodowego lub będzie powodem do premii. Ludzie na twoich oczach oszukali swoje drugie połówki i wyciągnij cenną lekcję życia z sytuacji, która przytrafi się komuś innemu. Będzie to dobre doświadczenie, które pomoże ci w przyszłości nie popełniać tych samych, niewybaczalnych błędów. Śniło mi się, że tata oszukuje mamę. Taki sen czasami oznacza prawdopodobieństwo gwałtownego pogorszenia pogody. Dlatego jeśli na najbliższe dni zaplanowałeś czas wolny na świeżym powietrzu, powinieneś pomyśleć o kilku zapasowych opcjach. Zdrada rodziców reprezentuje pragnienie śniącego, aby przywrócić sprawiedliwość. Być może będzie świadkiem tego, jak jego znajomy lub nawet nieznajomy niezasłużenie go w czymś oskarżył lub zganił. Śpiący pomoże mu obronić swoje prawa i przywrócić dobre imię. Co oznacza sen o zdradzie przyjaciela? Możliwe, że twój przyjaciel jest na progu jakiegoś odpowiedzialnego kroku lub wielkiego przedsięwzięcia. Nie pokazuje tego, ale bardzo potrzebuje twojego moralnego wsparcia. Osiągnąwszy sukces, przyjaciel z pewnością przypomni sobie, kto był z nim na początku i wyrazi uznanie. Zdrada starego kumpla może śnić, że zobaczysz go po długim czasie. Nagłe spotkanie będzie miłym zaskoczeniem dla obu i przyniesie wiele pozytywnych emocji. Ale potem twoje ścieżki znów się rozdzielą na czas nieokreślony. Zdradziecka dziewczyna. Istnieje duże prawdopodobieństwo, że przyjaciółka zadzwoni i poprosi o spotkanie. Z pewnością będzie chciała podzielić się z tobą najnowszymi plotkami lub pikantnymi szczegółami ze swojego życia osobistego. Również zdradzanie dziewczyny może oznaczać, że w rzeczywistości znajdzie się ona w nowym środowisku, w związku z czym zacznie poświęcać ci mniej czasu i uwagi. Jest to jednak sytuacja wymuszona. W rzeczywistości bohaterka snu nadal bardzo docenia twoją przyjaźń. Jeśli we śnie złapiesz kogoś na gorącym uczynku, możesz stać się mimowolnym świadkiem sporu w związku i przypadkowo dowiedzieć się czegoś interesującego, a nawet skandalicznego. Będziesz miał wystarczająco dużo mądrości, aby nie rozpowszechniać tych informacji i być tylko zewnętrznym obserwatorem konfliktu. Sen, w którym przyłapałeś kogoś na zdradzie, może również mówić o tym, że w rzeczywistości kogoś nie doceniasz. Być może nie zauważasz wszystkich pozytywnych cech ukochanej osoby. A może chodzi o konkurenta, którego siła jest znacznie większa niż się wydaje na pierwszy rzut oka. Co to znaczy, że sen ciągle się powtarza? Wskazuje to, że śpiący ma złożony związek z otaczającym go światem. Jego niekonwencjonalne myślenie i oryginalne pomysły są postrzegane przez wielu z drugiej strony.
Niemniej jednak nie dostosowuje się do przyjętych norm, zdając sobie sprawę, że jego siła tkwi właśnie w inności. Człowiek może nieustannie marzyć o zdradzie na tle pewnych problemów, które nie dają spokoju w ciągu dnia. Ale wkrótce zostaną one rozwiązane. W momencie, gdy śniącemu będzie się wydawać, że wszystko przepadło, otrzyma poważne wsparcie od dobrego znajomego. Zakończenie. Pomimo faktu, że zdrada jest niezwykle negatywnym i niepożądanym obrazem, nie powinieneś być przerażony takim snem. Wizja niesie ze sobą całkiem pozytywne informacje. Najczęściej wskazuje na poważne zmiany w życiu lub wewnętrzną duchową restrukturyzację osobowości. Udostępnij, autor, Inga Archangielska. Ostatnie komentarze. 28, Jan, 20:23. We śnie widzę, że jesteśmy gdzieś w odwiedzinach, dużo znajomych i zdradziłam męża z jego przyjacielem, we śnie kłótnia. Z mężem mieszkam w innym mieszkaniu z dziećmi, a ten jego przyjaciel, z którym zdradziłam, obok jego żony, wspierają mnie po rozstaniu z mężem. 28, Dec, 20:22 Julia. Miałem sen o zdradzie z przyjacielem, z którym nie komunikujemy się prawie w życiu, z facetem. Doświadczyłem przyjemności, ale potem postanowiłem nie dokończyć i nie zamieniać się w zdradę, udawałem, że śpię. 14 sierpnia 2021 roku śniło mi się, że złapałem faceta w kabinie z rudowłosą dziewczyną z kręconymi włosami podczas rejsu po rzece. Chciałam po prostu wyjść, ale on poprosił mnie, żebym nie mówiła mamie i żebym dbała o bezpieczeństwo dziecka, jestem w ciąży, po czym oboje zaczęli się ze mnie śmiać. 11 stycznia 2020 roku Angelikę wchodzę do pokoju i widzę faceta, we śnie jest mój, czuję to, który mnie zdradza. Budzę się. Co to znaczy? 3. Jan, 20:20 Daria witam, śniło mi się, że zdradzam mojego byłego i doświadczam różnych emocji, z jednej strony przyjemności, a z drugiej poczucia winy. 23. List, 20:19 Weronika kilka razy śniło mi się, że jestem pięknie zalotna przez mężczyznę, a potem okazuje się, że jest żonaty. Nadal spotykamy się potajemnie, ale na końcu snu za każdym razem mam rozmowę z żoną, w której wszystkiemu zaprzeczam. O co chodzi? Inga Archangielska, tutaj widzę długotrwały związek, który z jakiegoś powodu jest dla ciebie zabroniony. Być może już nie pamiętasz o tej osobie, ale podświadomie szukasz jego cech w swoich obecnych partnerach. 9. Now, 20:19 Kotia śniło mi się, że zdradziłam faceta z kolegą z pracy, który ma około 50 lat, ale podobało mi się to dziko, a potem szybko go wyrzuciłam i czekałam na faceta. Sprzątanie jak zwykle. Inga Archangielska sen daje do zrozumienia, że w związku chciałabyś trochę więcej powagi ze strony ukochanego. Ale z drugiej strony odpowiada ci taki, jaki jest. A ty miotasz się między swoimi pragnieniami.
21 sierpień 2019 Lili śniło mi się, że zdradziłam męża z nieznajomym. Potem mąż się o tym dowiaduje i gdzieś znika. O co chodzi? Inga Archangelskaja, ty i twój mąż musicie wzmocnić swoje małżeństwo. Jeśli nie macie jeszcze dzieci, zastanówcie się nad tą kwestią. Kochacie się, ale trochę straciliście zapał w związku. 11 sierpnia 2019 roku Eugenia, witam. Mąż we śnie rozmawiał przez telefon z kochanką. Wszystko słyszał. Odszedł do niej, zostawiając mnie z dwójką dzieci. Pobiłam ją. Inga Archangelskaja, wyraźnie widać tu obecność złych języków. Ktoś marzy o rozwiązaniu twojego małżeństwa, na złość tobie. A ty, zamiast śmiać się z sytuacji, złościsz się i denerwujesz. 24. Jul, 2019 Rufina, dzień dobry, co to jest sen o czyjejś zdradzie? Śniło mi się, że szwagierka zdradza męża z byłym. Małżonek, dowiedziawszy się o tym, zostawił ją. Widziałem jego straszną rozpacz. 27. Feb. 2019 Katie śniło mi się, że młody mężczyzna, z którym zdradzałam, mówił o tym mojemu mężowi, stojąc obok mnie, trzymając mnie za rękę i uspokajając. 23 lutego 2019 roku Elejne śniło mi się, że wróciłam po długiej podróży, w drzwiach usłyszałam dziwne dźwięki, otworzyłam drzwi z inną blondynką. Kiedy podszedłem, w rękach miała wieszak z koszulką. Ale w tym samym czasie pisała SMS-a o wszystko w porządku, nie zauważyła, coś w tym stylu. Sen z piątku na sobotę. 9. Feb. 2019 Diana śniło mi się, że mój mąż zdradza tuż przede mną, a ja na początku się zgadzam, ale potem wciąż proszę go o dokonanie wyboru. Albo ja, albo ona. A on nie potrafi, a nawet chyba bardziej chce wybrać ją niż mnie. Naprawdę nie mogę się doczekać odpowiedzi. Anonimowy od około 5 lat często śni mi się, że zdradzam mojego męża z mężczyzną, który nie żyje od dawna i to sławnym. Rozmawiam z nim o życiu, śmieję się itp. Powiedz coś, Jung Carl Gustav. Alchemia snów. 4 Archetypy. Wydawca, Metkow, 2014 rok. 312 centów ISBN 978-5, 90 25, myślnik 82, 40 myślnik 3, Mrs. Hussey. Sen i marzenia senne. Wydawca, Amrite, 2017 rok, 80 centów. ISBN 978-5-413, 01, 471-4.
Von Franz Maria Louis. Ścieżka śnienia. Wydawca Castalie, 2015 rok. 3,38 centów ISBN 978-5-519-60 642-4. ISBN 978-5-519-60 642-4. Kraus Claire. Dreambook dla kobiet. Wydawca Ast Press, 2016 rok, 320 centów. ISBN 978-5-17 09 37 00 4.